Ja mam jeszcze tutaj.
Ja mam takie pytanie, bo wiadomo, że teraz są wybory prezydenckie, potem będą wybory parlamentarne. Mikrofon? Będą wybory parlamentarne. I pytanie jest, czy będzie pan na bazie pewnych struktur, które zorganizowane zostały do wyborów prezydenckich dla pana, czy zbuduje pan taką strukturę, którą by wprowadził pan do parlamentu też, bo wie pan, szkoda by było, żeby to była tylko jedna akcja. Jednak powinniśmy wyprzeć takie ruchy typu Palikot albo jakieś inne z parlamentu i tam nie powinno być takich szumowin, prawda? I powinni wejść ludzie, którzy no nie będą nas obrażać z mównicy.
Zgadzam się. Zgadzam się, proszę pana.
No chciałbym wiedzieć, bo będą być może, że nigdy już tak nie będę miał w życiu okazji, żeby panu zadać pytanie. I bym bardzo chciał właśnie pana zachęcić, żeby jak największą ilość ludzi podobnie myślących wprowadzić do parlamentu.
Proszę pana, odpowiem krótko, a konkretnie, że to w bardzo dużym stopniu zależy od tego, jak się potoczą wydarzenia w ciągu najbliższych tygodni. Po prostu to czy będzie co zbierać, to czy cała ta akcja, całe to pospolite ruszenie wyłoni z siebie jakąś kompanię kadrową, czy za pospolitym ruszeniem z lasu wyjdą jakieś oddziały regularnej armii. No i całkiem zwyczajnie, jaki będzie bilans tej kampanii wyborczej? No przecież państwo też tak to traktujecie, prawda? Dla was to też będzie jakiś, może nie tyle sondaż, ile po prostu zobaczycie, jak to działa, czy tutaj się cokolwiek da po dobroci. No bo właśnie demokracja, demokracja, są zasady, przyznali ten czas, ale gotowi się z tego wycofać, jak nie daj Boże właśnie gdzieś nieskanalizowane słowo prawdy gdzieś tam zaistnieje. Więc zobaczymy i dlatego powiem panu, no nie jest obojętne to, co teraz, bo jeżeli ja zacznę wdawać się w rozważania dotyczące, proszę pana, następnej kampanii jesiennej i teraz zaczniemy się wdawać w jakieś rachunki krzeseł, podziału w tym parlamencie, to się rozmienimy na drobne. To się okaże, że robimy tutaj politykę partyjną jakąś i że w gruncie rzeczy wszystko to po to było, żeby tam się usadowić. I niektórzy tak myślą. I niektórzy tak myślą. To się właśnie okazało w tych ostatnich tygodniach, że niektórzy Moi szanowni kontrkandydaci oraz siły polityczne, partie, które za nimi stoją, które ich wysunęły, niektórzy moi szanowni kontrkandydaci, jak się okazuje, taki żałośnie wąski horyzont zakreślają swojej działalności. To znaczy już to sobie wszystko przeliczyli. 3% z kawałkiem trzeba zgarnąć, żeby mieć refundację z budżetu kosztów kampanii i wtedy po prostu Eldorado, Kanada. Wtedy, och, otworzymy biura i będzie Polska od pierwszego, prawda? Tak samo jak z tym posłowaniem do Europarlamentu. Dużo było reklamowania tego, jak to właśnie wstrząśniemy Europą w posadach, ale okazuje się, że jednak proces zasiedzenia na fotelu europarlamentarzysty pochłania tyle energii politycznej, że potem niewiele jej już zostaje na jakieś realne działania.
Szanowny Panie Grzegorzu, kandydacie numer 1 na prezydenta. Wiara, rodzina, własność. Co do historycznego wątku, który Pan był uprzejmy zacytować. Nazywam się Jarosław Kierznikowicz, jestem z Wejherowa na Kaszubach. To jest takie miasto, obok którego leży Gdynia, Gdańsk i parę innych jeszcze pomniejszych. Pragnę Pana uspokoić co do tych pamiątek historycznych. My też mamy, a przynajmniej otrzymaliśmy włócznię świętego Maurycego. Otrzymaliśmy koronę od cesarza Niemiec. Otrzymaliśmy nawet dwa nagie miecze. Więc nie bądźmy tacy mniej ważni, jeśli chodzi o te skarby.
Tak, ale proszę zobaczyć, władza zwierzchnia w Polsce zamyka oczy na te skarby. Nie odwołuje się do tej tradycji. Leżą w kącie te piękne znaki naszej tradycji, bo to nie jest antykwariat, to nie jest lamus, to jest aktywny generator polityczny. I tak trzeba na to patrzeć. Kiedy mówię o potrzebie podniesienia korony polskiej, to właśnie nie chodzi tutaj o jakąś działalność antykwaryczną. Chodzi o projekt przyszłości. Cieszę się, że pan wymienia tak jednym tchem te desygnaty, te znaki naszej tysiącletniej tradycji, ale chodzi o to, żeby na szczeblu centralnym i na poziomie najwyższym władza państwowa umiała te skarby cenić i sięgnęła po nie jako po narzędzie współczesnej i przyszłej walki politycznej.
Jest pewne, że zbliżająca się rocznica 1050 lat chrztu polskiego, który wprowadził nas do rodziny państw cywilizacji łacińskiej. Możemy również przypomnieć inne pamiątki, które zalegają w piwnicach, jak na przykład obraz Matejki, hołd ruski, jak zalegały w piwnicach obrazy Kossaka, które po wielu latach ujrzały światło dzienne. Mamy tego trochę, łącznie z inskrypcją na kolumnie Zygmunta, która też coś mówi, ale w języku łacińskim, którego już w szkołach nie uczą. Ale teraz do gospodarki. Czyli jesteśmy już państwem neutralnym, jesteśmy uzbrojonym, tak? Nasza młodzież i ludzie wrócili do Polski, tak? Ale trzeba dać im pracę. Trzeba rozdawać chleb przez rozdawanie pracy. Nasz niesławnej pamięci minister, wicepremier gospodarki, wspomniany pan Pawlak, obiecywał, że wykorzystamy wszystkie możliwości energetyczne Polski, zwłaszcza geotermalne, których mamy o wiele za dużo, niż moglibyśmy je wykorzystać. Dzisiaj, jutro właśnie w Krakowie Akademia Górniczo-Hutnicza ma doniosłą konferencję na temat właśnie wykorzystania tego potencjału, który według niektórych obliczeń przerasta 200 razy nasze potrzeby. My natomiast wchodzimy w jakieś nieekologiczne, doprowadzające nas do niezrównoważonego niedorozwoju gospodarczego technologie atomowe, łupkowe, niszczące nasze zasoby wody. Jesteśmy, wiadomo, na przedostatnim miejscu w Europie, jeśli chodzi o zasoby wody słodkiej. I nie wykorzystujemy przy wielokrotnym tańszym technicznie do wykonania tego programu. Co pan sądzi? Czy pan będzie optował za tym, żeby nasze rodzime złoża energetyczne, łącznie z węglem, bo są metody na spalanie bardzo, bardzo ekologiczne, prawda? To wygeneruje wiele miejsc pracy. Są technologie, są wynalazki, tylko trzeba zajrzeć na półki Urzędu Patentowego. Nasi wynalazcy, nie wspomnę już o grafenie, wielu innych rzeczach, po prostu my sobie możemy radę.
Kevlar,
Kevlar, my sobie sami możemy poradzić, tak?
Blu-ray, technologia, także polska myśl.
Więc teraz, jeżeli pan nam obiecuje, tak przekornie powiem, jakie wartości podpisze pan Grzegorz Weksel, który będzie gwarantował zrealizowanie tych obiecanych rzeczy, jeżeli pan oczywiście zostanie prezydentem. Bo inni też mają dobre programy, kandydaci. Mówi się o jakiejś emeryturze obywatelskiej, prawda? O paru innych wynalazkach. Dlatego może pan wspomni troszeczkę i rozwinie temat, jeśli chodzi o tą gospodarkę, zachęcenie młodzieży, inżynierów, polskich specjalistów, żeby powstały miliony miejsc pracy. Dziękuję.
Przede wszystkim system podatkowy i biurokracja Ten garb straszny, który się ciężarem kładzie na polskim życiu, musi być zdjęty, uchylony. Co jest celem? Celem jest to, żeby się jednemu Polakowi opłacało drugiemu Polakowi dać pracę. Państwo, jak opowiada o tworzeniu miejsc pracy, to jest zawsze przelewanie z pustego w próżne. Państwo nie jest zdolne do tworzenia miejsc pracy, bo co to znaczy? To znaczy, że komuś zabierze, żeby innemu dać. To jest w związku z tym wtedy państwo rozrywane przez siły różne, lobbingi, grupy interesu. To jest państwo, w którym zawsze jedni coś wymuszą na drugich, używając przymusu państwowego. Podatki niskie, uproszczone, precz z talmudyzmem biurokratycznym, polskiemu przedsiębiorcy niechaj się opłaca dawanie pracy innemu Polakowi. Niech nie lądują jeden i drugi, obydwaj natychmiast w jakiejś szarej strefie na czarnym rynku. Niech nie zostają przestępcami wobec własnego państwa. Dlaczego to państwo tak nas uciska, mimo że jest już dawno wyliczone, że gdyby podatki były niższe, to by ich więcej wpływało do budżetu? No, dlatego, że to jest skomplikowana gra sił. To państwo opiera się na potędze biurokracji. Te wszystkie posady, które mogą rozdać krewnym i znajomym królika, sitwy partyjne. Państwo wiecie, że się w Polsce załatwia pracę na poziomie ciecia parkingowego, z całym szacunkiem. To po linii politycznej się taką pracę dostaje. Sprzątaczka w urzędzie centralnym czy gminnym dostaje pracę po linii politycznej. Partie polityczne są centralnymi biurami pośrednictwa pracy. Są to narzędzia wyciskania z narodu pieniędzy, no bo przecież posady biurokratyczne to niczego nie tworzy, to jest jemioła. To jest jemioła na gospodarce narodowej. Oczywiście nie jestem anarchistą, jestem państwowcem, w związku z tym nie ma sporu co do tego, że tak, państwo musi pobierać podatki, ale są podatki i podatki. Ja osobiście jestem przeciwnikiem podatku od dochodów osobistych w ogóle, bo ten podatek to jest penalizowanie zapobiegliwości i przedsiębiorczości. Tak? Im kto bardziej zaradny, tym więcej musi zapłacić. W związku z tym, czy opłaca się być zaradnym? No lepiej z moją zaradnością wyjadę do jakiejś Anglii, gdzie kwota wolna od podatku jest niebotycznie wyższa od tej, którą mamy tutaj. A ta, którą mamy w Polsce, kwota wolna od podatku, jak Państwo wiecie, została świeżo, nie tak dawno, już w tej kampanii wyborczej, została utrzymana przez ustawodawcę Co to oznacza? To oznacza, że realnie podniesiono podatek od nędzy. Ci, którzy i tak nic nie mają, muszą więcej zapłacić. Podatek od nędzy nakłada władza warszawska na Polaków. Z tym trzeba skończyć. A co w polskiej ziemi drzemie? Jakie siły? Och, to nie tylko geotermia. To nie tylko te rzeczy, o których wiemy już dzisiaj. Tam są, jak opowiadają mi różni znawcy, tam są skarby różne, których nikt do tej pory nie ruszał. I być może czekają ci cwani scenarzyści, którzy właśnie nie mają nic wspólnego z polską tradycją tysiącletnią państwową i nie mają sentymentów i nie myślą o przyszłości narodu polskiego. Może oni czekają na ten stan ostatecznego bankructwa państwa polskiego, żeby wtedy dopiero się dobrać do tych konfitur, które tutaj są. A one są. A one są. Nie ma innego klucza, jak tylko skupienie państwa na tym, co należy do jego istoty, to jest na zapewnianiu bezpieczeństwa wewnętrznego przed bandytą, złodziejem, złym człowiekiem i zewnętrznego przed najeźdźcą. Na tym niech się państwo skupia. Niech się nie zajmuje tworzeniem miejsc pracy, bo powtarzam, to jest brednia, to jest bzdura. Państwo, biurokracja żadnych miejsc pracy nie tworzy, tylko je ewentualnie zajmuje.